Witam was dzisiaj właśnie. I nagrywałem przed chwilą, ale no zacząłem, bo była reklama i oczywiście nie włączyłem i wszystko się popsuło. Więc y, po prostu zaczynamy w tej chwili od nowa. Po prostu wam nie spierdolił, że jak to popsuje, to normalnie będzie katastrofa. Wiecie, jaka beka była? Z babką?
No ja wiem.
No, bo, bo były strony, nie widzieli, bo ich nie było. No właśnie, kolega jakiś się pokazywał, włączył, nie wiem, to będzie wiedźma. Przygotowujemy. Nie, bo idę do domu, idę do domu, idę tutaj, idę tutaj.
Byłeś tam. Tej szopy.
Co mi do szopy? Nie będę ma... A no ja wiedźmą. Wysłuchałem, bo tam wchodziła. Tylko nie ma fanem tu wy... A idź, idź w pizdu. No kurwa mać. Za przeproszeniem. Co? Józef nie ma tego.
Czego?
Idziemy, idziemy tu, zajuchać. A dokładnie to nie idziemy, po prostu. O! O! To czekaj, do czego to było? Nie pamiętam.
Mm, tam, gdzie, tam na schodach są takie drzwi i tam możesz otworzyć ty.
Na górze samej, o kurwa.
Nie na górze samej, tylko y, tutaj są te drzwi, tu są te drzwi, tu jest te schody i tam są takie te drzwi.
Nie. No właśnie, no. A no, no właśnie, no. Ja w tym otwierałem je teraz, to fajnie. Ja wiem, że tam coś było fajnego chyba. Kurwa, jak ona to będzie tak... Jak?
Pułapkę dała chyba.
No. To, teraz ja, ja tą pułapkę chociaż powiem. Zagramy w taką zabawę jak zabię w dupę. Laleczka Chucky. Ja będę laleczką Chucky. To będzie na niby człowiek. Hokus pokus, ala la ala luli, nie ma widzę. <laughs> No nie było tematu. Nikt nie słuchał tego. Nie słuchaliście tego ludziska. Ludzie nie słuchaliście tego. Tutaj, nie?
Mhm.
Dobrze pamiętam.
Tu. Chyba i tak nie to. Czekaj. Już, tu masz guzik, niżej, już. Tu, nie widzisz go. Za palcem miałeś, tu miałeś.
Aha, bo mi palec zasłonił. Dobra, dobra. Dobrze, no jeszcze to zrobimy, poszukajcie. Okej, mamy ten drugi dzień. Nie wiem, gdzie będzie pani babsa. W piwnicy, nie? Żeby nie było, nie?
Zagramy w to z babcą i wcapę w dupę. A ja go nie lubię, jak ona będzie mi tego nie ma, to będzie pat patologia. Gdzie ona jest? O. To pewnie poszło. Kurwa, nie chcę nic mówić, ale ona już tu kilkanaście sekund stoi. I chodzi. A idę. No. Chuj, idź do domu. Idź do domu, proszę cię, idź.
No jest w domu już.
Ja to nie to mój dom, wypierdalaj z domu. Idź, idź, pa, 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 pa. Nie, trzymajcie mnie, bo zaraz, zaraz mi babka szczeli.
No zaraz się strzeli i pytasz.
Będzie wyłkiem wywali w kosmos. Tu.
No.
Nie.
Się może schować.
Patrzcie. To jest takie pomieszczenie.
Tylko Łukasz, wiesz, jak to weźmiesz, to musisz szybko wyjść?
Wiem.
Masz być na przykład na dół czy gdzieś.
Co to jest?
Nie wiem.
Co to ma być?
A to jest... To jest gaz pieprzowy.
Aha. Czekaj, na babkę bym użył.
Weź to szybko, no ona tu idzie. Ona tu jest.
Nie, nie wejdzie. A, nie kurwa.
Czemu nie może wejść niby?
Bo nie ma guzika.
Ale to już otworzyłeś. To nie jest tak, że ty to otworzyłeś, to jest zamknięte.
Ja, to ja zapomniałem. Tak.
To idziesz po to? Po ten gaz pieprzowy?
Nie?
Mapkę użyjesz?
E? No, to się chyba na oczy dawało, nie?
Nie wiem, nie używałem tego nigdy.
Ja też nie, ja też nie.
Pierwszy raz widzę.
No, ja, ja nie pierwszy raz widzę.
I ona tu wyjdzie, wiesz o tym?
Ale używałem to nie, jeszcze.
I te, tak, nie.
Uwy, uw, ej, uwy, wiesz, wiecie co można użyć, nie?
Akurat.
Ludzie. Coś na G. A, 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 fi, a, a nazwa firmy na, na D.
Może nie.
<laughs>
Puchnij się.
Co?
Puchnij się.
Puknij.
No, puchnij się.
Huch. Kuchni. Pijany.
Idziesz
<laughs> Nie wiem, akurat moja dyrektorka ze szkoły. Powinienem policję postraszyć. A wiesz, co u nas zrobili dzisiaj?
Nie.
Yy, zjebali ten. Yy, ten, jak to się nazywa, lampę.
Gdzie lampę jaką? Gdzie jaką?
Co?
Gdzie i gdzie jaką?
W kiblu, nie? Bo piłka ósma B w piłką robiła? Nie? Gdzie, gdzie jest ten, ten? Nie umiem go znaleźć.
A nie zniknęła mi nakiwajka. Halo, ludzie, widzicie, widzicie mnie?
Nie, nie widzę cię, bo nie masz tutaj kamerki.
No i dobrze. To jest nie widziałem tego i mi się nagięło. Wiedźma. Ostatni dzień, pan, panowie i panie. <laughs> Nie? I oni takie, te, nie wiem w ogóle jak, oni rozwalili tylko lampę, nie? Na głowę piłką, a i zalało nam y, cały kibel, nie? I wtedy dyrektorka pływa na lekcji w chuj woda cała i mówi.
Ale, ale to twoja klasa była?
Nie, z, z ósmej B, nie? I on, i dyrektorka taka w podku i przychodzi i mówi.
Ale do was?
Mhm.
Czemu do was?
No bo nie wiem, bo moja klasa była w kiblu też.
No. Aha. Była z nimi, tak?
Mhm. Nie, no ogólnie tak, on dyrektorka mówi, jak się wkurwi, to no, zamknę całe te kible, nie? <laughs> I będziemy chodzić pod wafła, żeby wypiównać. Ja nie pytam, ja, ja nie powiedziałem. Ja sobie tak myślę, nie? Ja takie, a przecież ja nie chodzę do kibla. Szkolnego sraca niszcza, to dla mnie to na luzie. Tylko mówię dla mnie, nie będę miał co robić w kiblu, nie? <laughs> Nie będę miał co niszczyć. <laughs> Tak do... Nie no. Ja wcale nie niszczyłem w kiblu nic. Wcale przypadkiem z kibla nie zatkałem papierem przypadkiem. To...
Masz tu coś?
Nie wiem.
Zobacz.
Co to jest za pówka? O kurwa, na zmąpię.
Nie było.
Ja myślałem, że to dino żał, a jest. Co to kurwa jebać to w dupę chleb, chleb. Ty. O, o.
Ty.
No, strzelam się.
Ty chyba tam możesz iść na dół i tam mogłeś tego użyć.
Na dół?
Tam pójdziesz na dół. Tam, przy tym kanałem.
Tu?
Tak, no, tym kanałem takim.
Tu?
Tam chyba to można było gdzieś użyć, mi się tak wydaje, ale nie jestem pewien.
A kurwa. Babkę słyszałem.
Nikt nie może wejść. Jest za gruba.
Za chuda.
Właśnie za gruba.
Właśnie chciałem powiedzieć te. O! Babkę słyszałem.
Tak. Tu możesz użyć.
Będę by.
Tam.
Czekaj.
Tu chyba.
No.
Patrz. Tu możesz chyba otworzyć.
O, coś otworzyłem.
Nie, bo on ci, on cię ugryzie. Patrz, idź, idź do tyłu.
Wiem. Nie ugryzę, bo nie ma, nie, a, a, a ma, a, a ma prawo?
Do tyłu idź. Ale, ale, a co ci zabije?
A, a ma, a może mnie, a, a, a ma prawo mnie zabić?
Piszczy.
Znaczy, że ugryźć nie ma, nie ma dowodu, nie ma, nie ma, ma, nie ma pozwolenia.
Patrz z tyłu, patrz, idź do tyłu. Patrz, idź, idź, patrz, idź do tyłu, patrz. Idź do tyłu. Tu możesz dać te, te ziarno.
Ma, kurwa, ma, ma, ma pozwolenie? Na to?
To do tyłu. Tutaj.
Tu?
Hmm.
Bez kitu.
A ja tego zawsze szukałem, bo go odciągnąłem tego chuja. Patrzcie, a bzyka mnie. <laughs>
To tak jak z pająkiem.
No.
O, a tu może iść, nie wiadomo teraz. Tu musisz szybko uciekać. Tu już tam pewno idzie.
Kurwa już.
Mogłeś się wycofać.
Mogę go wyjąć. Nikt nie słuchał nic tego ludzie, nikt nie słuchał nic. O, ptaszek!
O, ja wiem co zrobić.
Czekaj, też ją walnę.
Zrobisz skok na bungee. Bez bungee.
A będzie płakać za chwilę. Babka, łap. No walnij, no walnij, nie śmiej. Ała! A, zobaczę sobie walnę. Nikt tego nie widział, nie ała.
Ja widziałem.
To nie. A, ku. A.
Co to się gryziesz?
Nie wiem.
Symulacja.
Symulacja, masturbacja. Nie słuchaliście tego.
Weź się ogarnij.
Szybko, babka! Nie. Szybko, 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 go, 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 go. Mogę tu zobaczyć swoje misję, a nie sam misję. Może teraz mogę kupić na Allegro za dwa. O, idziemy do auta.
No,
Ale co, nie dzieci nie, jeszcze nie.
nie, nie wolałem. To jest nie
No, jeszcze nie. Więc teraz jeszcze, jeszcze nie popsułem tego jak ten. Babka!
Coś tam jest.
Babka! Kotlety się bawią na stole.
Możesz ją zamknąć. Wiecie, możesz ją zamknąć?
W kiblu.
W saunie.
Nie, w kiblu. E, w tam też.
Jak coś to możesz ją zamknąć, na przykład jak tam baterię tam.
Zajuchać ją mogę. Co? Co nie? Okej.
O, tu idzie. Zamykasz ją? To chyba nie idzie jednak. To zobaczcie, jest coś w tej klapce. Nie na drzwi, nie.
Zapomniałem. Jak te dźwięki. Bium, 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 bium. Nie pamiętam to. Pyp. E, nie, no ona jest taka głupia. Naprawdę tu pułapkę dawać idiotko. Naprawdę? Obok mnie. Tam, gdzie ja na pewno nie wejdę.
Mhm.
Pierdolę. Widać, że ktoś tu matematyki nie umie. I nie było tego tematu.
Ja wiem, kto nie umie matematyki. Wiesz to?
Jajko. O, czekaj, co, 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 co?
No, czyli ty.
Kurwa, mać, myślałem, że tam było coś. Nie, nie!
Jesteś martwy.
Majka często. Skip. Okej, idziemy. Szybko. Go, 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 go. Biegnij, wypaść. No co? Kiedy tu dałaś pułapkę na mnie, głupia? Wiedźmowata. Babka! Ja cię do Putina wyślę, na Ukrainę. Będziesz na wojnę walczyła. Putin się wyjdzie taką męską, znaczy damską. No, trzeci raz już japiaj. Smoknijcie mnie w dupę wszyscy po kolei. Babka, ty gnoju. Babka, byłaś, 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 kurwa. Babka! No babka! Ja nie mogę, babka, nie denerwuj mnie. Babka mnie za chuj w ten Ja piej, ameba społeczna. Kurwa. Nie, kurwa. Ma ktoś telefon? Żeby zadzwonić po, po jedną osobę z YouTube'a. Żeby kurwa ją jebnęła. No, dziwne, nie ma jej. O kurwa. Wykonałem ten dialog od pana. Babka! No babka! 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 O, jesteś w końcu. Tu jestem. Halo! Halo, babka! Babka! Nie śmiej się ze mnie. To nie miało być śmieszne.
Ktoś cię śmieje.
Babka. Babka się śmieje. O kurwa, ona tam... Ja pierdolę. Jeszcze wiedźmę tam postawi. Zaraz wam pokażę teraz. Jak wam pokażę to oczywiście. I ją zajebiemy tutaj. Będziemy się bawić w chuja babkę. Nie, w ciula babkę, patrz, patrz. Babka, zasypiaj. Babka zasypia, babka zasypia, babka, babka, śpi tam.
Śpi, śpi, śpi tam, śpi. Śpi, śpi i śpi. Śpi, babka śpi, babka śpi. A! Ona wychodzi. Jakim cudem wyjebała to?
No.
Znowu. Kim?
No to mogłeś po prostu odpalić, wiesz?
Wiem.
No ale ty się bawisz.
No nie no, bo kurwa odpaliłem to. Ja myślałem, musi być ona, a my wystraszyłem.
No ale wystarczy nacisnąć raz, bo tak to się jej nie uśpisz.
Jak nie, kurwa? A spierdoliłem ci babka. A kurwa, gówno i pchał w dupę. Gdzieś nie było tematu. Wyłączyłem. Chodźmy do szopy. Pasywów. O, mam coś tutaj jakby benzynę. Zamknij się tam. Ja pie... I teraz wystarczy na ja pie... Wpływają mi ci ludzie. Ty! Kurwa mać, jaki ja jestem debil.
No to wiem.
Ja zapomniałem, że muszę iść po kluczu. Kurwa nie. Do garażu. Patrzcie. A, co, co jest? Co się tu stało? Halo? To się w dymi? Ja nic nie widzę, halo. Czemu to się dymi? Halo, co jest? Czemu z tego dymi leci nadal? Ja, ja to popsułem.
No.
Popsułem, ale beka.
Wyłączyłeś?
No.
Na pewno? To zobacz.
Teraz nie mogę, bo ona przyszła. Patrz, nie widzi mnie, więc baba ta baba. Ja pierdolę, że to popierała. O, o, a kuku, a kuku, o, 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 o. A kuku, a kuku, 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 kuku. Babka, babka. A nie, tak tego nie włączyłem. Wtedy. Zobacz.
Co byś tego spodziewał?
Ja myślałem, że włączyłem. Czekaj, na dwój miałem iść. Nie pamiętam, czy to był ten klucz. Ty, babka! Nie, nie. Jak ja się wystraszyłem, ja się.
Trzeci. Nie. Ej, panie. Panie, co? E, psuje się coś, halo, co jest? E. O. E, to, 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 ludzie, to było trochę dziwne. Nie wiem, czy, czy się po prostu stało. Stało się jajo, poszło się mama, nie było tematu, wszystko się poszło jebać. No was najpierw tą babkę, was najpierw tą jedną sukę. Nie śmiej się, macie problemy. Ale...
Fajnie. Fajne dźwięki.
<laughs> Dziękuję. Kurwa, idziemy szybko, go, go, go. Nie zrobię tego, nie zrobię tego.
Śmieję się z niego.
Kurwa, nie śmiej się, gnoju, głupi. Kurwa, nie śmiej się, głupia babo, ja pierdolę. I do domu trafi. No ja pier... No nie zatrzymuję się. Ostatni dzień. Trochę zabawy było przynajmniej z babką. Ale tak, kiedyś przez całą godzinę się w nią w chuja bawiłem. Znaczy nie w grę w chuja, o właśnie no. A chuj, nie zostawimy to chwilowo. Pójdziemy naokoło. Dobra, biegnie, biegnie. Musimy to zaraz zajebać szybko. By zatrzymywane się. Hop, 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 hop. A chuj ci w dupę babka, juchaj mnie w dupę. Nie, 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 nie było tematu. Teraz się pobawimy. Bąki spod pachy. Na zakończenie. <laughs> Papa. Pomachajcie jej te. Papa, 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 pa. Papa, papa. Czekaj. Papa. Babka, piosenkę ci włączę. Słuchaj, babka, słuchaj.
No nie.